Ludzie mi piszą, że u mnie na sklepie kawy są inne. Prawda. Wyszukane w tych miejscach, gdzie kręciłem boso przez świat. Cejrowski.com /sklep.
Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za ustaleniem liczby wicemarszałków Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej?
Studio Dziki Zachód.
Dwie osoby w studiu, Krzysztof Skowroński, Jaśmina Nowak, a w studiu...
Jedna osoba w studiu, Wojciech Cejrowski i pusta preria przed nosem. Cieszę się, że jesteś z nami.
A my przed nosem mamy posiedzenie Sejmu. Teraz trwa głosowanie nad tym, ilu będzie wicemarszałków. 458 głosowało, posłów i posłanek głosowało i 458 było za, więc będzie 6. Teraz będzie taka debata, co właściwie jedyne ciekawe głosowanie to, czy pani Witek zostanie wicemarszałkiem Sejmu, czy nie zostanie wicemarszałkiem Sejmu. To jest taki spór jak na statku o to, kto ma i co ma do powiedzenia i czy będzie na wierzchu, czy Donalda Tuska, czy Jarosława Kaczyńskiego. Ciekawe, jak się zachowa klub.
Na statku nie ma sporów, jest zawsze jeden kapitan. A my tutaj, a wicemarszałek, wicekapitan nie ma znaczenia.
To jest prawda, że kapitan nazywa się Hołownia.
A kapitan już jest w ogóle jakiś?
Został
<laughs> Poczekaj, bo się usmarkałem. A nie było kozy srającej bobkami? Byłaby też ciekawa. <laughs> Przepraszam państwa.
wypłoszysz kozy i inne zwierzęta.
Koń, przepraszam, koń, nie koza. Koń w rzymskim senacie był senatorem. O, Polska nasza. <laughs> Żartujesz se, czy Hołownia został?
Hołownia.
<laughs> Naprawdę? Czy se żartujesz ze mnie?
Nie, no tak, no, ta wiadomość dotarła teraz do prerii, do wszystkich, ale co cię tak cieszy? Rozumiem, że to jest taka...
Idiota! Dobrze, już teraz mnie to denerwuje. Sprzedawczyk, idiota.
Mówisz o marszałku Sejmu, poczekaj.
No, nie może... Znaczy może. Nie, mówię prywatnie o Hołowni. Widziałem, rozmawiałem kiedyś. Idiota, sprzedawczyk, kościołem kupczył, udawał katolika. A teraz widzimy, co to za typ. <clears throat>
A kiedy z nim?
Mogłem się śmiać, ale mnie wnerwiło.
A kiedy ty z nim rozmawiał?
Bo to nie jest śmieszne.
No, został marszałkiem Sejmu. Powiedział parę ładnych zdań na temat tego, jak sobie wyobraża bycie marszałkiem, że to teraz nie będzie, że będzie nie partia, a patria.
Tak, piękne zdania potrafił mówić też na scenach kościelnych.
Tak, tak było.
A teraz jest koleżką Czarzastego, czyli takiej partii, która chce mordować dzieci zawsze. Od poczęcia do urodzenia, przez cały okres ciąży. To taki to jest katolik. Powinien być, ponieważ sam się ekskomunikował, powinien być pozbawiony prawa do przyjmowania komunii świętej we wszystkich kościołach w Polsce. No ale księża nie są odważni, tak jak w pandemii byli tchórzami, tak teraz pewnie się cieszą, że nasz człowiek został marszałkiem Sejmu, bo to poprawi sytuację kościoła. No to jest niedobrze, powiem ci. Najpierw się uśmiałem, bo to... No gdzie... <laughs> I ile osób głosowało za tym? Co oni nie zorientowali?
265 głosów poparcia w porównaniu do Elżbiety
W tym
Myślałem, że se...
Witek, która 193 głosy otrzymała.
No Elżbieta Witek też nie za bystra, ale w porównaniu z Hołownią piękniejsza trochę. Jeśli chodzi o wszystkie parametry. Z urodą włącznie. Myślałem, że to żarty z tym Hołownią są. Dostałem od pani Jaśminy taki sygnał tuż przed audycją. Myślałem, że se żartuje.
No to chyba też nie było żadne zaskoczenie, w sensie no wszyscy myśmy się tego spodziewali.
A okazało się, że... Jakżeż nie było zaskoczenie?
No to o tym było głośno.
Że koń zostaje w rzymskim senacie, togę dostaje, jest senatorem, to też nie było zaskoczenie, bo wtedy cesarzem był, czy Cezarem, świr. No ale że mamy tylu świrów na arenie tego cyrku, jakim jest Sejm, i że zagłosowali za kimś takim, że chcą oni, żeby to był ich marszałek, który decyzję podejmuje? Aparatu nie ma do podejmowania jakichkolwiek sekretarskich decyzji, a to są ważne sekretarskie decyzje na tym stołku. Rozdaje głosy, musi znać regulamin, musi się tego nauczyć.
nauczy się, bo jest zdolny, to się nauczy.
No. Nie jest zdolny. Nie, to jest prymityw intelektualny.
Ale kiedy ty z nim rozmawiałeś i na jakiej...
On ze mną nawet rozmawiał, jest to w sieci, państwo sobie poszukają, program, w którym on miał jakiś, w telewizji, która walczyła z religią katolicką, TVN Religia. Otworzyli taki kanał.
Taki ksiądz Sowa tam był.
Tak, ksiądz towarzysz Sowa. I tam nogi nie powinien stawiać katolik, dlatego że oni zrobili TVN Religia i w Polsce pierwsze skojarzenie jest takie, że no religia no to będzie chrześcijańska, przynajmniej jeśli nie katolicka. Natomiast oni promowali pod hasłem religia przeróżne rzeczy i sekty.
Porówno. Wszystkie. I Hołownia tam polazł robić stały program i pokazywał takiego nowoczesnego katolika. I mnie namówiła <clears throat> moja wtedy pani producent. Ja robiłem dla TVN-u chyba w tamtym czasie program Po mojemu. Ona mnie strasznie namówiła, żebym poszedł do tego Hołowni i żeby pokazać przynajmniej jednego katolika, który nikt nie ma wątpliwości, że jest katolickim katolikiem, a nie farbowanym. No to postawiłem taki warunek, że jak każdy z nas po tym nagraniu stwierdzi, że to się nadaje do emisji, to wypuszczamy ten program. Ja stwierdziłem, że to się nie nadaje do emisji z powodu tego, że dwóch, no niby katolików dwóch, wtedy jeszcze Hołownia uchodził za katolika, tylko lekko zgubionego w kierunku liberalizmu. Dwóch katolików się użera, a jeden z nich, ten młodszy, wytyka temu starszemu takie rzeczy, a pan nie zrobił magisterium. Ja się ugryzłem w język i nie odpyskowałem. Ty też nie, gnojku. I on nie zrobił do dzisiaj, a ja zrobiłem po latach. 30 czy iluś, bo mamusi obiecałem.
W przerwie powiem coś na boku. Mój dziadek sprowadzał kakao z Peru do swojego sklepu kolonialnego przed wojną. I ja robię to samo teraz. Prawdziwe kostki, bryłki, pasta pachnące, prawdziwe, bez żadnych dodatków, kakao z Peru. Cejrowski.com/sklep. I pachnie.
No więc w tym programie była cała masa rzeczy, które nie powinny iść do emisji. Rozmowa o aborcji była. Już wtedy wykazywał postawy antykatolickie Hołownia. I że był niebezpieczny, śliski piskosz, który dla pokazania się w telewizji, dla kariery, teraz widzimy dla jakiej, dla zostania marszałkiem Sejmu, jest w stanie doktrynę katolicką wyczyścić z siebie i opowiadać na przykład tak jak teraz, że kocha Czarzastego. To już wtedy było widać. Państwo sobie wygrzebią ten program. Ja się nie zgodziłem na emisję, ale ksiądz towarzysz Sowa i tak wypuścił, wbrew ustaleniom, bo powiedział, ale ponieśliśmy koszty na produkcję. Ja mu na to, ja też poniosłem koszty na produkcję, bo pan Cejrowski jest kosztowny, żeby przyjechał do was na nagranie. I takie było ryzyko obu stron. Ksiądz towarzysz Sowa po jakimś czasie zdjął ten program, no ale trafił niestety do sieci. Może po latach stwierdzę, że dobrze się stało, bo w tym programie widać, kim już wtedy, lata temu, 15 czy ile, kim był Hołownia, jaki to jest typ, który sprzeda całego siebie za to, żeby się podobać.
A jednak ten Hołownia, bo to trzeba powiedzieć, że też z najnowszego sondażu wynika, że no prawie już miesiąc po wyborach nadal cieszy się no dużą popularnością wśród Polaków. Taki był zrobiony sondaż, zresztą on jest opublikowany też na portalu Do rzeczy, że tutaj nadal rośnie to poparcie dla Szymona Hołowni i też przekonał Konfederację.
Ja wiem.
To jest ciekawe, przecież Konfederacja chyba w całości głosowała właśnie za jego kandydaturą dzisiaj, prawda?
Tak.
Tak.
Konfederacja podobna, jak się okazuje. Przywódca prawicowej rewolucji w Polsce. Dostałem taki liścik. I teraz cytuję Krzysztofa Bosaka. To ktoś napisał sarkastycznie. Oto przywódca prawicowej rewolucji w Polsce. Mamy nowego marszałka Sejmu. Gratulacje dla Szymona Hołowni. Teraz czas na przywrócenie standardów normalnej, profesjonalnej pracy przy tworzeniu prawa. To jest ta opozycja, która mamiła swoich wyborców, Konfederacja. Polexitem, zakazem aborcji, mamiła Braunem, którego ostatecznie łokciami tych dwóch macherów, Mentzen i Bosak, przesunęło, bo już jest nie dzisiejszy, za długie zdania formułuje. Ja też się Brauna boję, ale na Marszu Niepodległości Konfederacja chyba widziała, jak myśli jej elektorat. Elektoratu nie powinno się oszukiwać. Możesz zmienić sobie partię, człowieku, ale powiedz uczciwie, już nie jestem z wami, teraz jestem z Hołownią, z Czarzastymi, bo jak Hołownia kocha Czarzastego, a Bosak głosuje na Hołownię, to znaczy, że Bosak przez Hołownię kocha Czarzastego, albo przynajmniej się nie brzydzi. No i Braun pojawił się na Marszu Niepodległości, przedstawił posłów Konfy, powiedział polexit, stop ukrainizacji i izraelizacji Polski i ludzie skandowali Grzegorz Braun, a Bosaka wygwizdali. Braun, może ci się nie podobać człowieku albo podobać, ale on niezmiennie reprezentuje swój elektorat i nie wykręca programu o 180 stopni. A Bosak, jak widać, z panem Mentzenem wykręcają program Konfederacji o 180 stopni, usuwają Korwina. Trzeba było go usuwać przed wyborami. Po wyborach to już jest niemęskie i nieeleganckie. Po wyborach się bierze odpowiedzialność za wszystkich swoich członków, a nie ich wywala.
Ja myślałem, że to jest...
Przed wyborami się nie podobał, to trzeba było go wtedy usunąć, powiedzieć, program Konfederacji przed wyborami zmienia się. Wchodzą Bosaki i Mentzeny, Braun jest trochę odsunięty, jeszcze tam dogorywa, ale jest odsunięty. Drogi elektoracie, kiedy będziesz głosował na Konfederację, to ona teraz będzie inna. Teraz poprzemy Hołownię razem z Czarzastym, jeżeli wejdziemy do Sejmu. To byłby uczciwy interes, bo wyborca wtedy widzi, jaka chce być, zrobiła się Konfederacja. Konfederacja mydliła oczy
To teraz mała niespodzianka zarówno dla ciebie, jak i dla słuchaczy Studia Dziki Zachód.
swoim wyborcom. No.
Posłuchamy fragmentu minuty archiwalnej rozmowa Wojciecha Cejrowskiego z marszałkiem Sejmu Szymonem Hołownią.
<laughs> No proszę, proszę.
Panie Wojciechu, kim pan jest z zawodu?
Zależy kiedy.
Ale wyuczony.
Cieśla.
Święty Józef też był cieśla.
Obroniłem dyplom ciesielski w Szwecji i broniłem się z trumniarstwa, proszę pana.
Trumniarstwa? To nie najlepszy początek rozmowy dla mnie z mojego punktu widzenia.
Tak, musiałem. Doskonały początek, proszę pana. Zrobiłem 3 trumny, jedna dla pana.
Czy jest wygodna?
Bo jedna katolicka, druga była protestancka, a trzecia dla agnostyków. I one się różnią stylistyką.
A czym się różniły?
No protestanckie są takie, jak na westernach państwo widzą, poszerzone w ramionach. Tu się troszkę zwęża i w drugą stronę się troszkę zwęża, tylko dalej. I z innej liczby desek się robi. A katolicka jest taką ma górkę. To znamy je z polskich cmentarzy. I no właśnie przez tę górkę nie można nic położyć na wierzch, bo kwiaty zjeżdżają.
To po co taka trumna?
Żeby zmarłego pochować, proszę pana. Można
A po co taka górka?
zawinąć też płótno, ale to nie u nas.
Ale to niech pan wyjaśni technologiczny problem górki w takiej trumnie. Po co one są? Bo to rzeczywiście jest rzecz którą się spotyka.
Proszę pana, nie, no taka tradycja. Nikt mi nie tłumaczył dlaczego, bo cieśla to nie jest historyk sztuki. Gdybym się na historii sztuki na KUL-u zainteresował, gdybym dostudiował do trumniarstwa, to bym wiedział też dlaczego takie robię. Teraz jestem studentem KUL-u, więc się dopytam profesorów moich.
A na jakim kierunku?
Na jakim ja jestem kierunku, proszę pana?
No właśnie.
Na socjologii jestem na KUL-u.
A to bardzo ciekawe.
Bo tak, wyrzucili mnie z KUL-u i postanowiłem wrócić oknem, skoro mnie drzwiami wyrzucili.
Socjolog, cieśla.
Wyrzucili mnie tak ze 20 lat temu i powiedziałem, że to będzie taka fajna figura. Wrócić do Alma Macocher i zamienić ją w Alma Mater jednak.
A jednak takie synowskie uczucia obudzić, przyjąć.
Nie, to chodzi też o to, żeby ludziom z mojego pokolenia, którzy nie zawsze pokończyli studia, dać taki sygnał, że fajnie jest skończyć, coś domknąć dla mamusi, dla tatusia, dla szpanu, wszystko jedno. No i też traktuję to troszkę jako reklamę uczelni katolickiej. W Lublinie tych uczelni jest bardzo wiele, w ogóle jest mnogość uczelni, natomiast KUL to była jedyna wolna uczelnia w bloku sowieckim. I ona przetrwała całą komunę, dlatego KUL-owi się należy wspomaganie.
A myśli pan, że swoją obecnością i swoim wizerunkiem zrobi pan Kulowi reklamę, czy może antyreklamę? Powiedzą, ojej, tam jest ten Cejrowski, my naprawdę nie chcemy mieć z tym nic wspólnego. To nie jest katolicyzm.
Jak to nie? Wie pan, właśnie to jest katolicyzm. Mowa nasza musi być prosta. Tak, tak, nie, nie.
Wie pan co, ale jednak, no jasne, że mowa musi być prosta, ale jak Jezus spotykał cudzołożnicę, to nie mówił do niej ty dziwko, tylko zaczynał z nią rozmowę w troszeczkę inny sposób i inaczej ją kończył. Pan przychodzi i mówi do homoseksualistów, jesteście pedziami.
Jak po czymś takim toczyć rozmowę taką, jaką toczył Jezus?
Kiedy przyszedłem do homoseksualistów? Nigdy do nich nie chodzę, żeby nie zgrzeszyć słowem, żeby nie zgrzeszyć myślą, żeby nie było okazji...
<laughs> Ale jednak, ale oni nie są analfabetami.
Zaraz skończę, tak? Skończę. Chyba że pan chce po prostu strzelać, niech pan wypowie wszystko, co pan chce.
Nie, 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 proszę bardzo, proszę bardzo. Nie, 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 jestem bardzo ciekaw.
No nie jest pan ciekaw, tylko pan przerywa w pół zdania.
O.
Więc niech pan zacznie od nowa, zada to samo pytanie, postawi tę samą tezę i da gościowi się wypowiedzieć.
Dobrze, więc powiem jeszcze raz. Jezus nie zaczynał rozmowy z cudzołożnicą w ten sposób, że mówił do niej ty dziwko.
A kiedy ja powiedziałem dziwko do cudzołożnicy?
Nie, nie powiedział pan dziwko do cudzołożnicy, ale jednak zdarzało się panu, ale moment, ale proszę mi teraz pozwolić dokończyć moje pytanie.
To skąd ta teza?
Jeżeli jest bez sensu, jeżeli chce pan obalić moją tezę, proszę to zrobić później.
No już obaliłem, nigdy nie mówiłem do dziwki, ty dziwko.
Jeżeli, ale mówił pan do homoseksualistów, ale mówił pan o homoseksualistach pedzie.
O homoseksualistach mogłem mówić pedzie, bo jest to słowo niewulgarne, tylko zdrobnienie od pederasta. Proszę zajrzeć do słowników. Jest to nawet słowo określane jako pieszczotliwe.
Ja rozumiem tę chęć jakby bycia pieszczotliwym w stosunku do homoseksualistów, ale...
A ja nie rozumiem, bo nie miałem zamiaru być pieszczotliwym.
A jednak pan był.
Stwierdzam tylko, że nie jest to obelga i pedzio to nie jest w sensie, że pedzio to nie jest w sensie językowym to samo co dziwka.
No to niech się pan zdecyduje.
Dziwka jest słowem obraźliwym i ma stanowić atak.
Wie pan,
Pedzio jest określeniem.
No właśnie, określeniem. No tutaj rozbawiłeś nas, redaktorze kowboju.
No. Tak jak wy mnie na początku.
Pierwszy kowboju po prostu z trumną.
Ale
Do czego jest ta trumna, to rzeczywiście.
i teraz uwaga, pierwsze pytanie Hołowni, który był tym zaskoczony, było, czy trumna, którą ja zrobiłem dla niego, jest wygodna. To pokazuje, o czym ten facet myśli w pierwszym szeregu, w rozmowie, którą było trudno zacząć, dogadywaliśmy się dłuższy czas, na jakich warunkach ma być i że ma być o dwóch postawach katolickich. On reprezentował postawy późniejszego papieża Franciszka, rozmiękczony katolicyzm i wszystkich do kościoła wpuścić, również tych, o których na samym końcu była mowa. Natomiast ja reprezentowałem twardy katolicyzm. I w rozmowie, która miała być o katolicyzmie, przyszłoby ci do głowy, żeby pytać, czy trumna, którą Cejrowski robił, będzie wygodna dla ciebie? No to jest jego, czy będzie wygodny stolec teraz, na którym siądzie jego tyłek. To jest jego myślenie. Uważam, że to się nie zmieniło. No to, że ma poparcie, to kwestia mamienia. O Złotousty mówimy, o szatanie.
I on swoje dary swoim wyznawcom pożycza. I to, że ktoś jest złotousty jak Barack Obama, nie oznacza, że jest dobry. Barack Obama mówcą był i jest świetnym. Potrafi tak cię zawinąć, rozumiesz, że się gubisz. Pięknymi słówkami. Tak cię okręci wokół paluszka własnego czy diabelskiego ogona. I to, że ktoś ma wysokie poparcie, nie oznacza, że jest dobry. Dobro oceniamy my w kościele <laughs> katolickim, nauczeni, po owocach, a nie po takich pozorach, czy ktoś ładnie mówi.
To może trzeba dać mu szansę, panie Wojciechu. To teraz...
Już swoje szanse miał. To nie jest tak, że marszałek to jest jakaś kolejna szansa, zaczynamy od zera. To nie, to odbyły się wybory i marszałkowanie jego jest konsekwencją tych układów, a nie jakimś zerowym otwarciem dajmy mu szansę. Szansę to dajemy, jak się ktoś wcześniej pokaja, powie, cholera, popełniłem parę błędów w życiu i teraz chcę to zmienić, proszę mi dać drugą szansę, bo źle coś zrobiłem. Nie dajemy drugiej szansy komuś, kto jest zadowolony i uważa, że wszystko, co do tej pory zrobił, jest okej. To jest cały czas jego pierwsza szansa jeszcze, z której nie skorzystał i nadal nie korzysta. Drugą szansę dajemy po takim momencie, kiedy sam zainteresowany drugą szansą stwierdza, że potrzebuje drugiej szansy, czyli odciąć się od tego, co robił do tej pory i zacząć coś od nowa, inaczej. Nawet to samo po raz drugi, ale inaczej niż do tej pory. Więc tak myślę, że dawanie mu drugiej szansy teraz, no nie poprosił o nią. Na razie brnie w to, co zaczął w tamtym programie sprzed lata, w którym to roku było, kiedy on szukał wygodnej trumny dla siebie. Jaki ty jesteś sprawny, Krzysztofie Skowroński, że tak od razu znalazłeś, czy byłeś narychtowany wcześniej na mnie?
To mnie podejrzewasz o taką sprawność? Nie, sprawność taką ma Jaśmina.
I pani to znalazła tak po prostu pyk, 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 pyk paluszkami?
Nie, pan Krzysztof jest taki skromny, on bardzo jest biegły już w tych nowoczesnych technologiach. <laughs> Znalazł pan Krzysztof, ale mniejsza o większą. Teraz mamy...
A to rzeczywiście ja znalazłem, to prawda.
Prawda? No, <laughs> mamy...
To czy jeszcze jest bardziej biegły, bo bezwiednie znalazł. Nawet i jednocześnie coś z pamięcią, bo nie pamięta, że 3 sekundy wcześniej to on znalazł, tylko myśli, to chyba nie ja.
Bezwiednie.
<laughs>
A to w ogóle siebie nie podejrzewałem o takie zdolności, że od razu znalazłem, ale rzeczywiście tak było, bo Wojciech Cejrowski przyzwyczaił mnie do tego, że muszę od czasu do czasu sprawdzać, czy te przypadkiem dane, które podaję, są...
Że musisz być czujny.
Muszę być czujny, tak, muszę być czujny. Jest 18 z kawałkiem.
Słusznie. To jest twoje radio, musisz być czujny. Ja czasami jak się rozpędzę, to pomylę nazwisko. Dlatego miałem kłopoty na wszystkich uczelniach, bo oni tam pytają nazwisko, jak tam Nabuchodonozor, to który miał numer.
Ja pamiętam zjawiska. Pamiętam, co robił. Czasami mi się król jakiś przesunie, ale wiem, że w Mezopotamii w tamtym czasie to to i tamto się zdarzyło. Antropologicznie podchodzę do zagadnienia, interesują mnie zdarzenia, wyniki, konfiguracje różne i tak dalej. A oni pytają o nazwiska, więc to, że sprawdzasz moją faktografię na bieżąco i bibliografię, to bardzo mi pomaga.
I hagiografię prawie.
Bo jesteśmy w stanie... Tak.
18:23.
Piosenkę puszczę.
No właśnie.
To dla Hołowni w takim razie, bo on o tych pedziach chciał gadać, a mam taką piosenkę, w której pani Casey Jones, to jest komik i jednocześnie śpiewa country, czasami ma taki głos jak ja dzisiaj. Zostawiłem otwarte okno, na prerii jest dużo kurzu, w nocy spadła temperatura i mam sznaps baryton taki mam, bo chrapałem i w związku z tym se wychrapałem górne warstwy głosu, zostały mi tylko doły. Casey Jones ma to z urodzenia, przepiękny głos, lubię jak śpiewa, ale śpiewa zadziorne piosenki, ponieważ jest komikiem i mówi, że poprawiła sobie biust i śpiewa do swojego How do you like these babies now? Hołownia to jest ten, który by se poprawił biust, jakby miał.
Dziękuję za subskrypcję mojego kanału na YouTubie i dziękuję za to samo na Rumble.
Przeniesiemy się w czasie na chwilkę? Czy jest...
Przenieśmy, gdzie pan chce.
No tam...
Dokąd pan chce?
No do tego twojego słynnego wywiadu z panem Hołownią. Na sekundę, na dwie, na półtorej minuty.
Ojej. To nie był żaden pan, tylko chłystek w tamtym czasie i niestety nie dorósł.
Więc teraz
Ale pan zaczyna używać tego samego języka, którego używają ci ludzie.
da mi pan skończyć, czy nie?
Czyli nie.
Bo jak pan będzie się wcinał, to wychodzę.
Panie Wojciechu, dobrze, ustalamy taki porządek, kiedy pan przemawia, wszyscy milczą, świat milczy i słucha, proszę.
Ja buduję pewną myśl, idę do puenty. Buduję pewną myśl, idę do puenty. W momencie, kiedy pan ucina kawałek, to to jest wywód niepełen.
W takim razie czekam na jego spełnienie. Wydawało mi się, że możemy rozmawiać, a nie tylko wysłuchiwać się nawzajem.
Inaczej rozumiemy rozmowę. Ja czekam, aż drugi skończy.
Czy mogę w takim razie zapytać jeszcze raz? Czy nie ma pan poczucia, że tego typu rozumowanie to kupowanie od tych ludzi ich złego języka? Nie zło dobrem zwyciężaj, tylko zło niech się złem odciska.
Od jakich ludzi? Nie rozumiem pytania. Od jakich ludzi i...
Od aborterów. Bo oni zabijają innych ludzi.
Ale nie rozumiem pytania. Musi pan proszę mnie, strzela pan powyżej mojej pokrywki.
Aborterzy, ludzie, którzy dokonują aborcji, dokonują zabójstwa, tak?
Czyli mordercy.
Mordercy.
Z premedytacją.
I pan mówi, ja muszę mordować morderców, bo to jest mój obowiązek.
Bo aborcja to nie jest coś... Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Mamy obowiązek stawać w obronie ofiar, czyli w obronie mordowanych.
Zabijając morderców.
No jeśli jest taka sytuacja, że Niemcy napadają na Polskę, tak, to mamy prawo zabijać Niemców, którzy atakują Polaków. No druga wojna światowa była wojną sprawiedliwą z naszego punktu widzenia i przez Kościół są rozpoznane wojny sprawiedliwe. No i
Czy to jest pana zdaniem przypadek wojny sprawiedliwej?
który przypadek?
Przypadek klinik aborcyjnych, przypadek ludzi, którzy aborcji dokonują.
No proszę pana, jeżeli ktoś w swoim sumieniu rozpozna tę sprawę, tę konkretną sprawę, że przed tą kliniką już zrobiono wszystko, co można, to uważam, że ma moralne prawo i moralne uzasadnienie, żeby stanąć z bronią przed kliniką aborcyjną i nie dopuszczać do zbrodni, czyli na przykład nie wpuszczać lekarzy. Nie chodzi o to, żeby teraz śledzić zabójców i wykonywać wyroki śmierci na nich, bo pan próbuje budować w tę stronę, tylko zablokować dostęp do tej kliniki. Spalić się przed nią na stosie, o tym też mówiłem.
A więc nie strzelać do nich,
Wszystkie inne kroki już były.
tylko wie pan, jeżeli chodzi akurat o aborcję, to cały czas się zastanawiam, czy toczenie tego typu debat tak naprawdę ma sens. My będziemy krzyczeć na nich, że są mordercami, oni i dawać świadectwo w temu, co wierzymy. Oni będą robić, krzycząc na nas, że my jesteśmy wariatami, a w istocie i tak zaniedbana pozostaje ta osoba, dla której to jest cały świat w tym momencie. Ta kobieta, która się nie odnajdzie w tym wrzasku. I nie odnajdzie się ani w pana wrzasku, ani w ich wrzasku, w niczyim wrzasku się nie odnajdzie. I zostanie sama z tym problemem. A my będziemy walczyć o to, żebyśmy się czuli prawi, moralni i zgodni ze wszystkim, co usłyszeliśmy i w co wierzymy.
Słowo my, którego pan używa, w tej wypowiedzi kilkakrotnie, jest nadużyciem. Tutaj nie ma my. Pan jest zdecydowanie po innej stronie. Pan się wykluczył z Kościoła, dopuszczając aborcję w jakiejkolwiek formie.
Pozwoli pan, panie Wojciechu, że teraz ja panu przerwę i jednak...
I przerywamy obu panom, czyli pamiętasz rozmowę. To dobrze, że nam przypomniałeś. Tak?
Tak, pamiętam, już wtedy był za aborcją, a teraz jest jeszcze bardziej i kocha Czarzastego, jego miłość z Czarzastym jest nieograniczona, czy jakoś tam się wypowiedział w ten sposób. Bardzo niebezpieczny człowiek, dlatego że mienił się człowiekiem kościoła i tam jeździł na różne imprezy katolickie. Mój proboszcz go nawet zapraszał na festiwal gospel i potem był zniesmaczony obecnością Hołowni na własnym festiwalu. To nie jest katolik.
Jaśmina chciała
Absolutnie nie jest katolik.